Gameplaye, poradniki, vlogi, konkursy, informacje, czy Angry Shit Rage, gdzie kupy gnoję różnych playlist są fanboye. Nie zapominam, nie kończę, nie ignoruję, tylko często brak czasu mnie w dupę kuje. Wytykanie, błaganie, upominanie, przeróżne fanaberie. To niestety autopułapka, gdy na kanale goszczą takie serie. Każdy chce swój kawałek tortu, wyścig z czasem to współczesny wymiar sportu. Spokojnie, z czasem Rojo raczy cię twoim daniem, jak zwykle z pasją i oddaniem. Yo, Usaka to cierpliwości, joho! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć! Rewind Selecta! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot samochodem z rury wydechowej odchodem. Witam was serdecznie, tak delikatnie, mimochodem, z megalitycznym, gamingowym, usatysfakcjonowanym, zajebistym, sleepy dixowym wzodem. Witam was bardzo serdecznie i raczę was poważnym powodem. Na co? Na to, żeby znów zajebiście się bawić, siać zamęt i zniszczenie. O, Kyrie! No, policja tutaj troszeczkę przymiziała, ale z taką furą nie powinno być problemu, żeby ich tutaj troszeczkę, mówiąc delikatnie, oszukać na strejfie. No chodź, no chodź. Mam kontrola, a ty? Kontrola i jabola. Ha, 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 ha. Sayonara! Pała i szpara! No co jest? A, bo są generalnie stanowisko pał. Dobrze, kochani. Tapka, srapka, łapka, fapka. Możemy odblokować sobie chyba tajny cios. Czy nie? Nie widzę tego. Dobrze, jesteśmy niedaleko Ojom. Dokładnie tak. Już dawno na jego teren powinienem zostać wywieziony. Ale niestety od urodzenia zostałem głupotą porażony. Nie zawsze Rojo zrównoważony. Ale jedziemy. Ale kochani, kochani, wiem, wiem. Rojo, co to za radio w ogóle? Co to za radio jest? I zaś se pomylił z komóreczką.
For the best in
The long-awaited.
Wybaczcie, miałem skurcz ciała. Okej. Jak zwykle Rojcio troszeczkę się tutaj zapędził. Aj, aj. Co mi się wydaje, że dla Roja powinny być tylko i wyłącznie traktory, jakieś łaziki. Sorry. Nie liczy się, bo nie było w trakcie misji. <laughs> Okej, co tym razem?
You serious?
Wait, get down here.
Jesus, Ricky, what's happening?
It's the 18K. They're all over the damn place. They're trying to kill Uncle Po.
Uncle Po!
Shit.
Tylko nie Uncle Po! Przecież on ma 120 lat i ktoś chce jeszcze go zajebać! Ludzie, on już nawet odbytem z rurką nie potrafi mówić, no. Czas. Brumbuj!
You've just been listening to Beethoven's famous and beautiful Bagatelle in A minor, commonly known as Für Elise, here on Boozy and Holtz Radio.
Tak. Znów reklamy. Poczekamy. No co wam chodzi? Podbramkowa sytuacja jest! Tu chodzi o wujka Uncle Po! Szybko, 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 szybko. Dobrze, auto ma dobre przyspieszenie. Turbo sprężarkę! Nie, nieważne.
Where the fuck is Uncle Po?
I don't know.
Uncle Po!
Where the fuck is Uncle Po?
<laughs> Uncle Po! Nie trzeba było tak od razu. I tu wkraczamy my? Rozumiem, że mam jakąś pukawkę, minigun. Nie, mam komórkę. Mam tylko komórkę!
Who's that asshole? You look son on me. Hey, ugly! Tell me where Po is or I shoot your face off. You gonna shoot my face off?
Dobra.
For some reason, I just don't see that happening.
Spokojnie. Teraz się zabawimy. Dobrze. I teraz to, co lubimy. Reloading. Ha, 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 ha. Coś pięknego. Ammo, czemu nie? Statuetki, inne wesołe rzeczy, które mogłyby umknąć mojej uwadze. Niekoniecznie. Dobrze. Ej. <coughs> Dobra, wszystko jest okej. Gdzie? Gdzie tym razem? Przecież tu są drzwi, ale drzwi są zaryglowane. Nie. Dobrze. Backwards. Backwards. Coś ty zrobił, Spider-Man!
Jebut, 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 jebucik! Bardzo dobrze. Wszystko pod kontrolą. Ładujemy? Gdzie jest jeszcze ten jeden zbir? On się tu gdzieś... Dobra, spokojnie. Ładujemy i jedziemy. Boże, Gundam style! Pięknie. Coś pięknego. Na Uncle Po i misje z nimi związane można zawsze liczyć. Gwarant dobrej zabawy i satysfakcjonującej rozgrywki. O, teraz nagle winda działa. What the f... Nie ma sprawy. Więcej światełek, więcej światełek! Zaraz wszystkie światełka zgasną! <laughs> Następne. Jak miała sytuacja, może ich obejść. Albo frontal. Jaki tam frontal. Coś pięknego. Dużo strzelaninki. Dobrze, no ale coś mi się wydaje, że chyba tutaj był karabin. Dobra. Ammo. Uncle Po, please, Uncle Po!
Whoa, whoa, whoa!
Easy, easy. 18K shut off the power.
Uncle Po is on life support. If we don't get backup power running right away, he won't make it.
Boże, ile razy ja już ratowałem jego stary, skurczony, nacechowany żylakami niższym,
Okay, look, there's a control station down the hall. I'm on it.
Beginning to annoy me.
kurczę, stare, dobre bajki Cartoon Network z
Can we lock this place up?
I'll take care of it.
I got you covered.
9-5 tyłek. Odwrót, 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 odwrót. Przeładunek. I kontra! <laughs> Czy ktoś ma jeszcze wątpliwości, czy gry są piękne? Dobra, ammo, jak wygląda sytuacja? Dobra. O Jezu, ja tutaj na czas, nie! Szybko. Będzie minigierka? Na pewno.
Uncle Po, Uncle Po, oddychaj, oddychaj, Uncle Po, Uncle Po, oddychaj, Uncle Po, Uncle Po, stay with us, please, Uncle Po. O, to tu ma być jedynka, tu będzie czwórka, tu będzie piątka, Uncle Po! Czyli tu będzie... Tu będzie czwórka, tu będzie jedynka, tu będzie siódemka, Uncle Po! O Boże, co teraz z tym zrobić? Co to? Czwórkę damy tu? Nienawidzę działać pod presją czasu. Jedynkę. A tu dziewiątkę. Tylko jedna. Dobrze, tu będzie siódemka. Tu będzie czwórka. A tu będzie dziewiątka. Tak, Uncle Po!
All right, all right. I'm coming back.
Co on się tak drze? Bo ja przeżywam! Bardzo dobrze, że są gry, które do tego doprowadzają. <laughs> Coś pięknego. Dobrze?
More of them! Over here! I got you covered.
Broń wujka Po przed gangsterami. O kurde. Get the fuck from Uncle Po! When near is a Rojo!
They're coming in behind us!
Punkty za niezdarność. To powinny mieć generalnie życiowo minus 5000. Pięknie.
Not done yet.
Jeszcze nie, to bardzo dobrze. Coś pięknego! Te cienie, te wybuchy, te wystrzały, te pościgi.
It's clear, come on.
Uncle Po, please stay alive, stay alive! Oh, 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 stay alive!
Nie wiem, kto potrafi zaśpiewać Bee Gees.
That was close. Nice work.
Ale nie jeden próbował w karaoke.
We just got lucky.
Where was our backup?
Lucky son of a bitch.
Who's looking out for us?
<sighs> Fuck. No one ever looks out for you in this town. I don't know, man. Feels like the game has changed. Used to be a brotherhood.
Brotherhood of Steel!
Code, even amongst rival triads. Now we're killing each other at weddings, even in a fucking hospital. And for what? Shit. Let's get out of here.
Oj, to było, mówiąc delikatnie, grubaśne.
More cops.
Kiddo, kiddo!
Oby mnie ja sterował. No ja steruję, no ja chciałem strzelać!
There's a lot of them. Opportunity, just like...
Fuck. What the fuck are you doing?
<laughs> Just driving. Okej. What the fuck, ile ich tu jest, dobra. Zrobimy to inaczej. No szkoda, miał być tak pro. I znów wyruchały mnie słupy. Tak, udało się.
Fuck. I think we're clear now.
Yeah, baby.
I'm glad you showed up, Wei.
Wysadź Rickiego w oznaczonym miejscu. Rojo, błagamy, tylko nie w powietrze.
Appreciate you calling me. So what's next?
<laughs>
It's up to Uncle Po, but I'm guessing war.
Stary, dobry Sleeping Dogs.
Yeah, but against who? Those guys were 18K. I'm starting to wonder.
Naprawdę nie wiem, po rozpoczęciu przygody z tą wyśmienitą grą, za każdym razem, kiedy kupuję hot doga,
A lot of people stand to benefit if Uncle Po never leaves the hospital.
He might walk out of there alive.
wspominam sobie serię Roj-Playing Games.
I hope so. You know, but Dog Eyes is gone, and the six we can talk to here.
Poproszę hot doga, a jakiego?
Cops might be watching the place.
Sleeping, dziwko.
Hey, Ricky, keep it tight.
<laughs>
There aren't that many decent guys left in this gang.
All right.
Frytki do tego? Nie!
See you, bye.
Ciszę! Triada, triada, daj mi, połechtaj mi na piątkę! Na piątkę! Tabik ulepszenia, coś. Gracz otrzymuje mniejsze obrażenie od broni białej. No, nie powiem, nie powiem, to się może przydać. Wykonuje szybką kontynuację po podstawowym mocnym kopniaku. Nie, tutaj z bronią czasem jak mnie walną ostrzem, to jest po zawodach, nawet jak już zrobiłem 15 naraz. Dobrze, szkolenie walki wręcz, nie ma problemu. Mapka. Idź do łóżka. Wow, man. Mapka. No to będzie kawalątek, że tak powiem. Ale damy radę, a przy czym? <laughs> Przy tym, czego nie było.
Raporciki, elegancko. Dwa, to radio, to auto nie ma radia? Albo radio wybuchło. Dobra.
Nice to see the new money out and about.
Nobody's in absolutely anything. No. No, po prostu tam się radio zjebało. O tak.
Boozy and Hawks Radio.
Poczekamy.
You're listening to Boosey and Hawkes Radio, where we're just about to hear Nutcracker, a famous and rousing piece by Tchaikovsky, followed by Rachmaninoff's exquisitely moving Vocalise, Opus 34.
I know, man. Czajkowski, polski akcent! Rojo, jak długo bezkolizyjna! Czy pokonasz Roka? Nie! Rok jeździał bezkolizyjnie 2 minuty. Mój rekord to chyba 10 sekund. No. <laughs> Ale jak byłem malusi, to resoraczkami też tak napierdalałem w siebie. I co był fan? I nikomu nie chodziło o bezpieczną jazdę resorakami. Znów tu przyznam, tych już prawie miliard razy. Aż mi już się zaczęło robić szkoda. O, czy to było gdzieś? Modlitewnik. Oh yeah, ale ten był chyba przeczytany. Pomodlony? Tak. Tamten był gdzieś indziej. Upper. <laughs> Total mayhem! Ale są pały, trzeba być grzeczny. Yeah!
Co ja sobie myślałem? Nie wiem, ale pewnie przez to, że znów wpałem w baniec, że bzdur nalałem.
The boar, an important part of the collection. How you doing?
Jizz in his pants!
Your past.
Kolejna!
That's one of those questions you shouldn't ask.
Is it?
Ziom, bardzo się cieszę, że też zbierasz figurki.
Yes, those are the rules.
Zobaczymy, kto będzie miał więcej.
But someone should ask it, even if you ask it of yourself.
Ha!
What are you, a Zen master now?
Of course. Didn't you know?
Naucz mnie, mistrzu, naucz mnie, jak mam żyć.
What would you like to learn?
Złamanie ręki w chwycie, które oszałamia przeciwnika. Czyli chwytamy, jeb, jeb i przytrzymaj. Boże, to jeszcze pamiętam, że mam coś przytrzymać. Kontynuacja mierzona w ogłuszonego przeciwnika, tak, że ja kurwa potrafię jeszcze ich ogłuszać. Dobra, niech będzie to. Choć często ich łapię. Jebut, jebut i... O!
Students really bad.
To jest chore. Jebut, jebut. The fuck, so much pain.
Your ancestors called. They like to disown you.
Jebut, jebut. Dosyć, mistrzu W!
Strong like bear, not limp like noodle.
To jest chore. Tu trafiają właśnie hejterzy. <laughs>
I see you have studied Ming Lao, Intermaster of disgrace.
Na materacyki treningowe dla Roja w Sleeping Dogs. Jebut, jebut. Ale szajs! <laughs>
Ah, a disciple of the school of never winning.
No chodź. Jebut, jebut. Dobra, nie ma sprawy. Kto następny?
Winning isn't everything, Chong. What you might want to pretend you at least heard of it. Graceful like yak. Smooth as a flight of drunken fruit bats. If I were Japanese, you would...
Yes!
Please stop by again if you find one of my statues.
To jest interesujące. Dobrze. Pochłonąłem wiedzę. Jestem, mówiąc delikatnie, usatysfakcjonowany. Wracamy do gry oczywiście, ziom. Odblokowałem ze złamanie ręki. To w tym momencie, kiedy po prostu za długo rodziców nie ma w domu. Do tego zazwyczaj dochodzi. <laughs> Dobra. Co my tu mamy, co my tu mamy, co my tu mamy? Właśnie! Możecie wyjątkowo nie druga misja, tylko była misja główna, było odblokowanie i zróbmy wrażenie na Ni Ping, zagrając w nią w ping-ponga. Zobaczymy. Randki jeszcze nie było. Zobaczycie, jaką Rojcio ma nawikę. Jak byłem młodszy, to zazwyczaj rwałem laski na tekst, na który po prostu nie można nie polecieć. Widziałem fajną laskę na horyzoncie, nie? I co robi Rojo? Ty! <laughs> Zawsze skupiałem na sobie uwagę. No, kontakt face to face, mowa ciała była! Nie można odmówić. Dobrze, mowa ciała przypomina troszeczkę kung fu ze strony kobiety, która była obiektem seksualnych moich marzeń. Polecam Roj-Playing Games na DVD.
Oh, there you are.
Yeah, I'm back. <laughs> Yeah, I thought I'd see if I could talk you into teaching me a few things.
A to już trzecia moja laska w grze.
Okay, let's go.
<laughs> Po prostu ekstra. Rojo żigolaku, ty.
First thing is make sure the coast is clear. Better get rid of that cop somehow.
To ma być normalna... What the fuck? I to ma być normalna randka? No chyba komuś się tu coś pomyliło. No i tutaj rozumiem, że mam odciąć, nie? Czy nie? Nie? Dobrze. Ociągnąć uwagę gliniarza. Uuu. Nie mogłaś po prostu umówić się ze mną na lody do Maka. Nie wiem, na romantyczną kolację z Karmi. Nie? To nie, to mam tutaj w ogóle wszczynać burdy. Nie wiem, może pobiję się z tym kolesiem tutaj, chodźcie. A! Nie będzie łatwo. O, ty w życiu. Jasna cholera, jasna cholera. No i po randce, no! Standardowo, wdałem się w bójkę, żeby być taki fajny, żeby zakozaczyć przed nią, pokazać mięśnie, jak jestem fajny ziom, warto zainwestować z uczucia we mnie. <laughs> Nie, nie, nie tym razem.
Oh, there you are.
Yeah, I'm back.
Po prostu déjà vu!
Yeah, I thought I'd see if I could talk you into teaching me a few things.
Okay, let's go.
To mnie czegoś trzeba uczyć?
First thing is make sure the coast is clear. Better get rid of that cop somehow.
Mogę mu najebać? Zwróć uwagę gliniarza. Może rzucę gdzieś granatem.
Nie, nie o to chodzi. Myśl, myśl.
Ice cream, the best flavors for cute customers.
O! Dobra.
Serve it up.
To się przyda przed walką.
Thanks. Come again.
Egoista, sam dla siebie wziął. Lodzika! No, nie będzie takiego lodzika, to trzeba iść substytuty, nie ziomuś? Dobra, koniec z sobą. Dobra. A! <laughs> Czy uwaga gliniarza została dostatecznie zwrócona? Nie, a ten stoi, a tam proceder!
<clears throat> Excuse me, officer?
Aha, wystarczyło z nim poga...
Yes?
What is it?
Yeah, I saw what looked like a drug deal a couple minutes ago. Over there.
Thanks for the tip, sir. I'll check it out.
<laughs> So easy! Rojo, pamiętaj! Zawsze chcesz przedobrzyć, po prostu kurwa make it simple, always, classic, rozmawiaj.
Drug deal, huh? Mchawa. I have to say, though, <laughs> the cops in this town are kind of dumb. All right. When I feel restless, I come out here and hotwire a camera, just for fun.
Dobrze, nie wiesz, kim jestem.
Hotwire? Why not just hack it?
I don't have the software to do that.
<laughs> Let me show you how the pros do it.
I'll keep an eye out if the police come back. I don't think I can sweet talk them like you did, though.
No. Wreszcie normalne wytyczne. Oj, kyrie, kyrie. Tu w numerki. Dobra, czyli tu damy 0, tu damy 4, 5, 6. Nie ma sprawy, czyli tu będzie 0, tu będzie 5, tu będzie 6, a tu będzie 7. Okej, czyli będzie 8.
I think that policeman's coming back.
No to będzie 9.
Impressive. How'd you know how to do that?
I have my ways.
Not going to tell me? Maybe I can find a way to bribe you later. So, that was, <laughs> pretty fun.
Daj mu buziaka!
I didn't know you were so into tech stuff.
Daj mu buziaka! Potem wejść w łapkę jego ptaka.
Yeah, I'm into all sorts of shit.
Daj mu buziaka!
But
Daj mu buziaka!
You know, I still don't know your name.
Daj mu buziaka!
what do you mean?
Pomacaj ding-dony.
Look at my address book. You're still just not pinged to me.
Wyrwij lachony.
<laughs> That's cute.
Bądź jak Johnny. Tu, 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 tu.
I like
So you want to set me straight?
Ale jak ty tak zarywałeś.
Eventually.
Most likely.
All right. <laughs> I guess we'll see what it takes to get it out of you.
<laughs> Zaczerwieniłem się, no wspomnienia wracam.
Eventually.
<laughs> No siema, gdzie tam S-Lab?
Let me show you how to of
Yeah? You're going to show me how to hack a camera?
course.
Boże, zarwać laskę <laughs> hakując kamerę. Nie! I w końcu wyszło na to, że sam sobie kupiłem loda. No nic, no, życie nie jest doskonałe. Kochani, ale myślę, że niedalekie od doskonałości są właśnie materiały z gry Sleeping Dogs w wykonaniu Roj-Playing Games, ale to zadanie bardzo ułatwione ze względu na to po prostu, że ta gra broni się sama. Dokładnie tak, kochani, dziękuję wam przeserdecznie. To był Patryk Rojo Rojewski w ramach Roj-Playing Games. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i trzymajcie się. Do następnego. Hejos!